Witajcie w naszym debiutanckim przeglądzie tygodnia w NBA. Przed Wami szybkie podsumowanie najważniejszych newsów z ubiegłych 7 dni, potem zaś kilka słów w temacie tygodnia. A tym jest oczywiście draft. Bawcie się dobrze.
Zaczynamy od przykrej informacji z San Francisco. Klay Thompson, który stracił cały poprzedni sezon z powodu kontuzji kolana, w następnych rozgrywkach także nie pojawi się na parkiecie. Golden State będą musieli poradzić sobie bez jednego ze swoich filarów, który tym razem zerwał ścięgno Achillesa. W przyszłym sezonie w barwach Warriors zagra za to Kelly Oubre Jr. Poważne wzmocnienie w mistrzowskiej organizacji z Los Angeles. Do Lakersów dołączyli Montrezl Harrell oraz Dennis Schroeder, a więc dwaj najlepsi rezerwowi poprzedniego sezonu. Schroeder najprawdopodobniej będzie pełnił rolę podstawowego rozgrywającego w ekipie jeziorowców. Harrell zaś po dość nieoczekiwanym wzmocnieniu rywala z zamiedzy, dotąd był przecież graczem Clippers, ma wnieść trochę więcej dynamiki do gry podkoszowej obok Anthony'ego Davisa. Z klubu odeszli Dwight Howard, który wzmocnił na rok Philadelphia 76ers, oraz JaVale McGee, który przeniósł się do Cleveland. Lakersi nie pozostaną jednak bez doświadczenia na pozycji centra. Do drużyny dołączył Marc Gasol. Jordan Bell również przywdzieje w przyszłym sezonie barwy jeziorowców. W Filadelfii Dwight Howard spotka się ponownie z Dannym Greenem. Green trafił do 76ers przez Oklahomę, która wymieniła go ostatecznie na Ala Horforda, którego współpraca z Joelem Embiidem pozostawiała wiele do życzenia. Lakers opuścił również Rajon Rondo, przenosząc się do Atlanty, gdzie najprawdopodobniej będzie stanowił zmiennika dla Trae Younga. Jego kontrakt opiewa na 15 milionów za 2 lata gry. Hawks oprócz doświadczonego Rondo zakontraktowali również wolnego agenta Chrisa Dunna, kolejnego rozgrywającego, reprezentującego dotąd Chicago Bulls, oraz Danilo Gallinariego na skrzydło. De'Aaron Fox podpisał z Sacramento pięcioletni maksymalny kontrakt. Czteroletnie umowy ze swoimi klubami, Brooklyn Nets oraz Los Angeles Clippers, podpisali Joe Harris oraz Marcus Morris. Bam Adebayo zostaje na dłużej na Florydzie. Center ma podpisać nowy kontrakt opiewający na 163 miliony za 5 lat gry. Goran Dragic związał się na kolejne 2 lata z organizacją z Miami. Taki sam okres ma spędzić w barwach Heat również Meyers Leonard oraz Avery Bradley, który zmienił Los Angeles na Miami. Wicemistrzów NBA porzucił za to Jae Crowder, który najbliższe 3 lata spędzi w Phoenix u boku Chrisa Paula, który przeniósł się tam z Oklahomy. OKC opuścił również Steve Adams, który po dołączeniu do Pelicans przedłużył od razu kontrakt na kolejne 2 lata. W klubie z Nowego Orleanu będzie partnerem m.in. Ziona Williamsona oraz Brandona Ingrama, który również podpisał nową 5-letnią umowę. Ma za nią otrzymać 158 milionów dolarów.
Pistons zakontraktowali dwóch wysokich graczy, Masona Plumlee oraz Jahlila Okafora. Z klubu odszedł natomiast Chris Wood, dołączając do Houston Rockets. Organizacja z Detroit pozyskała również niskiego skrzydłowego z Denver, Jeramiego Granta. Derrick Favors wraca do Utah na 3 kolejne sezony. Będzie miał okazję połączyć siły z Donovanem Mitchellem, który podpisał z klubem nowy, pięcioletni kontrakt z gwarantowaną kwotą 163 milionów dolarów. Celtics będą musieli radzić sobie bez Haywarda, który podpisał czteroletni, wart aż 120 milionów kontrakt z Charlotte Hornets. To i tak mniej niż za pozostanie w Bostonie otrzyma Jayson Tatum. Młody skrzydłowy ma otrzymać 195 milionów za najbliższe 5 lat gry. Ekipę Celtics wzmocnił także Tristan Thompson. Do Knicks nie dołączył ostatecznie Carmelo Anthony, który wybrał Portland. W Nowym Jorku zagrają za to Austin Rivers oraz Nerlens Noel. W Milwaukee zaś obok Giannisa ma występować Jrue Holiday. Dla Bucks najbliższy sezon będzie kluczowym w kontekście zatrzymania w składzie dwukrotnego MVP i możemy się spodziewać z ich strony kolejnych ruchów. W dzisiejszym temacie tygodnia kilka słów na temat czwartkowego draftu. Chociaż wiele mówiło się o potencjalnych transferach najwyższych pików, ponoć dwójką zainteresowani byli Chicago Bulls, wszystko odbyło się jednak bez większych niespodzianek. Tak więc z jedynką do Minnesoty powędrował, co nie jest wielkim zaskoczeniem, Anthony Edwards. I najbardziej zadowolony z tego powodu może być chyba D'Angelo Russell, który w końcu może mieć solidnego partnera do gry na obwodzie. Jeżeli mielibyśmy podsumować Edwardsa jednym określeniem, aby zobrazować nieco jego możliwości, to byłby to zapewne fizyczny potwór. 19-latek jest niesamowicie silny, dynamiczny, doskonale odnajduje się zwłaszcza w szybkim ataku po przechwycie. W dodatku nie boi się kończyć akcji bezpośrednio pod koszem, przy dużym ścisku i kontakcie z rywalem. Umie zarówno wymusić faul, jak i minąć przeciwnika zwodem. Jego rzut za 3, niesamowicie istotny na pozycji rzucającego obrońcy, pozostawia co prawda trochę do życzenia, ale widać potencjał również w tej umiejętności. Jedyne, do czego można się przyczepić, to zdolność do kończenia rzutu z półdystansu. Jeżeli pokryje się go dobrze na trójce i nie da się wejść bezpośrednio pod kosz, istnieje duża szansa, że Edwards w swojej akcji po prostu się pogubi, bo jego podanie również nie stoi niestety na najwyższym poziomie. To jednak 19-latek, zaledwie z jednym rokiem doświadczenia na poziomie uczelni, więc czasu na poprawę jest bardzo wiele. Zwłaszcza że Edwards najprawdopodobniej będzie grał całkiem sporo, jeżeli nie wskoczy do pierwszej piątki od razu. Timberwolves raczej nie będą mu na siłę szukać konkurencji. Pick numer 2, czyli James Wiseman w Golden State Warriors. Zakusy mieli na niego Bulls, co nie jest specjalnie dziwne, bo to zawodnik z oczywistym potencjałem. Joe Lacob, właściciel klubu z San Francisco, mówi o nim jako o diamencie, który oszlifowany może stać się centrem na miarę Joela Embiida. Ja tak daleko nie wybiegam, nie da się jednak ukryć, że mimo wszystko jego siła i mobilność mogą pobudzać wyobraźnię.
Przy 216 cm wzrostu, jeśli rzeczywiście będzie rozwijał się tak, jak tego oczekują w Warriors, może szybko stać się jednym z najlepszych środkowych w lidze, bazującym w dużej mierze na swojej dynamice. Nowoczesny center, zdecydowanie wiedzący, o co chodzi w grze na obu tablicach, potrafiący szybko przemieścić się z jednego kosza pod drugi, to skarb. I coś, czego zdecydowanie nie było ostatnio w Golden State. Także można się spodziewać, że Wiseman dostanie całkiem dużo minut w najbliższym sezonie. Jeżeli chodzi o niespodzianki, dziwić może dość niski wybór Daniego Avdii. Izraelczyk wydawał się pewniakiem do pierwszej piątki. W końcu to dość uniwersalny zawodnik, potrafiący grać zarówno jako dwójka, jak i trójka. Obdarzony doskonałą koordynacją przy wzroście wynoszącym 203 cm. Grający bardzo zespołowo, dysponujący świetnym przeglądem pola, doskonale odnajdujący się w półdystansie i pod koszem. Tym bardziej dziwi, że ostatecznie jako dziewiąty został wybrany przez Washington Wizards. Najwidoczniej ostatecznie zaważyły jednak jego średnia fizyczność oraz przeciętna skuteczność w rzucie za 3. I na koniec kilka słów o najmłodszym z Ballów. Lamelo, który będzie nowym kolegą Gordona Haywarda w Hornets. Trójka draftu wzbudzała oczywiście bardzo duże zainteresowania. Ponoć Lamelo jest najbardziej uzdolnionym z braci. Zachwycał jako 15-latek, potem jednak ojciec zafundował mu niewiele wznoszącą chyba wycieczkę na Litwę i do utworzonej przez siebie ligi młodzieżowej. Ostatni sezon spędził jednak w lidze australijskiej, w której radził sobie naprawdę nieźle. My się na razie wstrzymamy z jego oceną. Zobaczymy, jak Lamelo poradzi sobie z rozgrywaniem w Charlotte. Doświadczenie zebrał różne, co może mu się przydać. A jeżeli okaże się niewypałem, to przynajmniej jego ojciec będzie miał sposobność wyzwać Michaela Jordana na pojedynek 1 na 1, który marzył mu się od lat.
Na dziś to wszystko. Zachęcamy do zostawienia łapek, subów i komentarzy. Kolejny przegląd za tydzień, w piątek zaś widzimy się w nowym filmie o jednym z młodych zawodników. Do zobaczenia.